Tak, oczywiście, wszystko mamy.
Jeszcze raz, jeszcze raz! Dobrze.
Wszystko mamy, tak.
Kacper, dojdź.
Kubuś, dostałeś pole chwilę.
Nie, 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 wszystko jest. Plecak tak samo jest szkolny.
Kryjemy.
Tak, bo Kamil mówił, że chciał lekcję zrobić jeszcze
O, Kamil blisko.
Główka.
przed meczem.
Tak, tylko w pole się.
Brawo.
Nie, no co ty?
No i kryjemy.
Pytam się, czy chce torbą, mówi nie, plecak, bo lekcję chcę zrobić.
Bartuś przed sobą go masz. Bartek przed sobą, tak jest.
Przed nimi macie być. Kacper przed nim.
Lewa nóżka, tak Kacper, dobrze.
No.
Kamil, uważaj tam, zobacz, źle kryjesz. Filip bliziutko, Kacper, nie daj mu się odwrócić.
Nie grać dobrze grają.
Kacper, Kacper, Kacper.
Tak, tak, tak.
Kacper, tu między dwoma, zobacz, bo tu nie ma...
Tak. Ja.
Znowu by go zaskoczyła piłka, nie?
Prawie.
No, no.
Sali prosta piłka.
Trzecia już.
Dojdź, dojdź, dojdź.
No dawaj, Kacper, bo my się już ustawiacie do grania do przodu.
Tak, tak, teraz już trzecia, tak.
Ty w pomocy grasz, Kacperku.
Kacper, nie wychodź tak daleko.
Jedź w przodzie.
Po co tak daleko wychodzisz?
Wybita piłka, to ty musisz być pierwszy, który łapie to.
No, miejmy nadzieję. Dobra.
Wyjdź!
No na razie, pa.
Filip! Znowu jak szturmoczek. Co? A kogo przeszła piłeczka znowu? Co? Kto znowu się krwawi od wróżki?
Kacper, nie do przodu bardzo.
Przyjmij!
Idziesz, Kacper, idziesz!
Kacper. Kryj.
Nie wychodź tak daleko.
Znowu przeszła piłka pod ziemię. Gdzie byłeś to?
Dojdź, dojdź.
Głowa.
Szybciej, szybciej.
Dawaj, Bartek! Kacper, pobiegaj, bo zmieni zaraz. Nie tutaj, tylko pobiegaj tak na meczu, no.
Ruch.
No. Kubuś, Kubuś, tu.
Ruch, chłopaki. Nie tak daleko, Kacper.
Żyj, bo nie będzie wybita. Za daleko już, no. Głowa.
Powrót.
Dojdź, Kubuś.
Brawo.
Jedź, Filip, jedź. Pierwsza, Kasper. Tak, dawaj, dawaj.
Do przodu.
Kubuś, za szybko.
Dojdźcie, dojdźcie!
Dawaj, Bartek, to jest twój piątka.
Brawo.
Bartek.
Ja.
Ja.
Filip, gdzie byłeś? Powiedz mi, kogo kryłeś teraz, popatrz, Filip. No daj Bartkowi szybciej to, no.
Nie tak daleko.
Po linii.
Druga, druga.
Nie.
Prosta piłka.
Kamil, chodź. Norbi. Odpocznij chwilkę, zaraz do przodu.
To prosta piłka.
Wchodzisz, Norbert.
No dawaj na prawą pomoc, no co. Kubuś, Kubuś, przestań gadać, tylko zagraj się weź, bo od jakiegoś momentu zacząłeś gadać, a nie grasz prawidłowo. Bartek, do przodu bym proponował. Bartek, do przodu bym proponował, bo my atakujemy, Bartuś.
No.
Do przodu troszkę, Filip.
Kacper tyły. Już, leci, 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 idzie.
No dojdź bliżej nie chodź. Dojdź, Bartek.
Powrót.
Halo, Norbi. Tu masz zawodnika. Kasper, dawaj tu bliżej wtedy. Aut tam jest, nie dawaj. Kasper, odetnij. Norbi, no, słabo widzimy. Kasper, żyjcie. Chodź, Kasperku, dawaj Kamil do przodu, chodź. Będziesz oszczędzał, wiesz, ty ciągle oszczędzasz tam. Kryłeś tego zawodnika teraz? No to ja mam cię cały czas
Kacper rzucając siódemkę.
do jednego są schowany.
Siódemkę kto kryje?
No bo Kasper, nie będziesz grać piłki, jak nie zrozumiesz tego, że masz
Kryjemy. Kacper, dwójka. Głowa.
No do niego, Bartek! Norbi kogo? Kto w środku?
Wyprzedzaj go, wyprzedzaj Kacper. Wyprzedzaj. Obieg go.
No i pokryć teraz, Kasper.
Kacper dwójka.
Norbi w prawo.
Kacper dwójka.
Dojdź, Bartek. Dobra, Kamil, tak teraz, tak jest. No i dawaj, Kasper.
Główka.
Norbi, zaraz zejdziesz. Bartek, piątka czy jest? Norbi, jeszcze pół się tylko odwróć.
Kubek grajcie, bo pusty jest. O, i znowu ta sama sytuacja.
Tak, ale chyba tam dwa razy załatwić założę.
Nie.
Bartosz, chodź! Dawaj.
To jest tragedia.
Nie, Bartek, dawaj.
Słucham?
Bartek, no doszedłeś? Nie doszedłeś znowu. No nie stój, ja was lubię. Uwierz się, Bartek. Oczywiście, bardzo dobrze. Gdzie twoje gadanie przedmeczowe? Buty możesz sobie wsadzić, proszę. Kasper, Kasper, zrób 20 pompek.
Kacper, nie wybiegaj tak daleko. Cisnąć, cisnąć, dojdźcie, dojdźcie, nie bójcie się.
Za zachowanie ze stosunku jeszcze do statutu 20 pompek.
Powrót, Kacper siódemka. Jedenastkę macie pustą. Wybij.
Dawaj, dawaj, Kamil.
Już, Kacper.
Kamil!
Druga, druga Kamil.
Jedź.
Druga. Strzał.
Dobij! Dobijcie!
Wybij.
Ja cię!
Pytnij! Pytnij!
Nie mamy szczęścia.
Słupek, poprzeczka.
Masz. Norbi! Norbi, jak jeszcze sytuacji trzeba mieć, żeby bramkę strzelić? No?
Wstawaj, wstawaj Kacper, siódemkę kryjemy.
To było
Ale akcja była niezła.
Ciśniemy chłopaki, ciśniemy.
No i zagraj. Kacper lewo, Bartek zostaw go.
Już, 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 ruch, ruch, ruch.
Kasperku! Kasper, teraz tu. No wracamy. Kamil.
Kacper.
Prawo, prawo, prawo. O, nie, nie, tamtego. Chodź bliżej, Filip, na co czekasz?
Dojdź, dojdź.
Za późno byłeś, Kasper.
Dojdź, dojdź.
Patryk! Patryk, znowu na linii stoisz, zobacz!
Idziesz, idziesz.
Jedź, jedź!
Rzutka, dobrze, strzał.
Strzelaj!
Kacper, no lewą nóżką to trzeba strzelić, no. Filip, znowu przeleciałeś.
Ciśniemy, ciśniemy chłopaki, ciśniemy. Dobrze, i już, do boku, brawo. Już, długa, długa.
Jedź, jedź, daj to. Dawaj, Kamil.
Strzał.
No, brawo, Kamil, daj do tyłu. Ale nie, no. Kacper! Spokojnie, Filip. Daj Norbiemu, patrz, Filip. No, dobrze, przyjmij, przyjmij.
Coś się zaczęło dziać.
I daj szeroko.
I druga. Już.
Panowie! Tutaj to macie energię, jak na boisko wyjdziecie, to żaden z was jeszcze nawet kroka zrobi.
Przeproś, Kacper, przeproś.
Kasperku, tutaj to ty masz pół metra chłopa odciąć, bo się nie... Ja nie wiem, Kasper, ja strasznie tłumaczę. Skąd twoje... Jeden obciąć chłopa. Tata to wszystko wie. A ty sam. Jakbyś nie potrafił, to ja bym ci... Ale jak nie będziesz biegał, to nie będziesz grał.
No chłopaki, już.
Grają wyrównany mecz. Przegrywają 3. Grają wyrównany mecz. To nie jest tak, że gniotą. Grają wyrównany i przegrywają też.
Ruch, ruch!
Daj na Kacpra, no! Daj Kacpra do tyłu, no. Filip, ale przygotuj to i dopiero daj dokładnie do...
Powrót! Jedenastka, jedenastka, powrót! O, chłopaki!
No wracamy, Kasper!
Ruch, szybciej!
Zrób to! Trzyma piłkę. Dawaj, Gani. Bramkarz teraz nie, teraz to...
No.
Kuba, tam trzeba to wybić, bo źle to gracie tam.
Kacper, kogo kryjesz?
Kasper ósemkę, no Kasper ósemkę, kto ma to wziąć?
Kacper! Kacper ósemkę!
Bliżej. Dawaj, Kamil.
Już, idziemy, idziemy!
Dawaj, Kamil. Do niego, Kamil, cały czas do niego, tak.
Do boku!
No i stajesz komuś. Kasper do krycia, plecy masz. Kamil odetnij.
Kacper dwójkę!
Znowu dwójkę.
Nie daj, nie daj, Kacper!
A nasza, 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 dawaj Kasper, już rzucaj. Rzucaj Kasper, do przodu, no.
Szybciej, już! Do przodu!
No rzuć do przodu, Kasperku, mamy kontrę.
Idź, Kacper!
Kasper, mamy kontrę, a ty zostawiasz piłkę, no. No i to linia.
Ruch, chłopaki, ruch! Ruch, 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 druga!
Dawaj, Kamil.
Druga!
Dawaj, Norbi, wracaj.
Kacper, szybciej wracaj się, na co czekasz?
Spokój, macie czas.
To nie balet!
No i dawaj, Filip.
Dobrze.
Głową. Jest, nie bój się, Kasper, skoczyć do głowy.
Już. Po linii.
Kamil, Kamil, schodzisz, schodzisz, dawaj, dawaj, dawaj. No, daj.
Do tyłu.
No i Kasper.
Do tyłu. On by ci odegrał z powrotem.
Dobrze tam się wesoło, no i Kasperowi do tyłu.
Główka.
Nogą, lewą nogą, Kasper. Pierwsza Filip. Zobacz, Kasperku. Nie ta noga, Kasper, zobacz, nie ta noga i zobacz, jak to jest. Kasper, zobacz, jakie to są oszczędności, no.
Kryjemy.
No, Norbi, dobrze gryjesz, Norbi. Stoi.
Patryk, ty tam paznokci nie obgryzaj.
Dawaj, Filip, daj w prawo, daj w prawo. Daj w prawo.
Już.